Okej, cześć wszystkim maniakom, ja jak zwykle jestem Z. Zapraszam was na kolejną, dzisiaj niestety już ostatnią grę naszego członka Team Liquid, Liquid Haypro, jeden z progamerów, który znajduje się jak na razie na stałe w Korei, ćwiczy tam właśnie z Koreańczykami na ich ladderze. Wypuścił taką bardzo malutką paczkę dotyczącą kilku jego gier. Zaraz tutaj zobaczymy, co nam pokaże na mapie, jaką jest oczywiście Xel'Naga Caverns. Jego przeciwnikiem jest jeden właśnie z Koreańczyków, który właśnie także sobie tutaj laderował, Lena Park, grający czerwonym Protosem. Już idzie wybudować swój pierwszy pylon. I tak jak w poprzednim replayu mówiłem, także w tym to powtórzę, będę w sobotę komentował rozgrywki 1 na 1 dotyczące turnieju o wejście do polskiej reprezentacji StarCrafta 2. Będzie to o godzinie 16. Więc na pewno zapraszam, żebyście oglądnęli jak lamie właśnie, jeśli chodzi o komentarze na żywo. I to w zasadzie wszystko. Możemy tutaj wrócić do gry. Jak na razie Lena Park nie decyduje się na gatewaya, dopiero teraz wysyła proba, więc będzie to dosyć standardowy 12 gateway. Będzie starał się tutaj w jakiś sposób zawallować swoje wejście. Liquid Haypro tymczasem zastanawia mnie, czy nie będzie decydował się na bardzo szybką ekspansję. To zrobił w jednej ze swoich gier, było to w grze przeciwko Zergowi. Zastanawiam mnie, czy także nie zdecyduje się na to. I właśnie dokładnie ma to miejsce. Będzie decydował się jednak na tą bardzo szybką pierwszą ekspansję. Czy Lena zdąży tutaj zablokować? Nie. Spokojnie Haypro będzie w stanie sobie tą ekspansję założyć. Oczywiście Lena w tym momencie widzi wszystko, co się tutaj dzieje. Więc bez problemu będzie w stanie swój build order jakoś tak tutaj podkręcić w kierunku szybko rozwijającego się Zerga. Już rozpoczyna tutaj zbieranie gazu. Jak na razie Haypro dopiero buduje swojego spawning poola. Nie widać, żeby łapał gaz. Zapewne nie chce tracić większej ilości dronów ze swojej linii minerałów, których ma tak naprawdę niezbyt, niezbyt dużo. Jest tutaj budowana wylęgarnia, dalej ten probe żyje, dalej tutaj stara się przeszkadzać i skautować cokolwiek, co będzie miało miejsce w tej bazie. Tymczasem czy Haypro ma takie samo szczęście, jeśli chodzi o skautowanie jego przeciwnika? Nie, on na razie w ogóle nie wie, co się dzieje w bazie Leny. Lena tymczasem, nie budując Zelota, udało mu się wycisnąć w drugi gateway, także tutaj zaraz zakończony zostanie Cybernetic Core. Dosyć duża ilość gazu sugeruje, że będzie także wymyślał od razu Warp Gate'y. Czy będzie to miało miejsce? Dokładnie tak. Warp Gate Tech, no jest to bardzo ważny według mnie upgrade. Mniej więcej tak ważny jak speed do lingów u Zerga. Druga wylęgarnia jest już gotowa, więc Haypro za chwilę powinien tutaj zutylizować w jakiś sposób swoje zwiększone możliwości produkcyjne.
Dwie wylęgarnie to jest naprawdę, naprawdę bardzo dużo. Lena Park tymczasem chyba będzie decydował się na dosyć szybki atak. Ma już jednego Stalkera, drugi jest już chronobustowany z tego gatewaya, ma taki troszeczkę mały blok tutaj supply'owy, nie jest w stanie zbudować następnego dopiero teraz. Bardzo, bardzo używa tutaj tego chronoboosta tylko po to, żeby o wiele szybciej te stalkery były. No i zobaczymy, jak mu wyjdzie tutaj ten atak. Na pewno jeden stalker nie będzie zbyt dobry przeciwko 10 zerglingom. Musi uważać, żeby nie został on okrążony. Stalker jest dosyć szybki, no ale zobaczymy, czy będzie w stanie uciec przed tymi zerglingami. One są mniej więcej tej samej prędkości co stalkery. Są tutaj dwa dodatkowe, więc może w jakimś gosu mikro będzie w stanie się uratować kolejny stalker. Także zbudowany, jak wygląda sytuacja w bazie Liquid Haypro. On na razie posiada jedynie spawning pool, spine crawler oraz tutaj asortyment queenów oraz wieżyczek. No i ma tutaj miejsce dosyć ciekawe mikro. Zdoła chyba zniszczyć te wszystkie zerglingi. Bardzo, bardzo fajnie tutaj Lena Park udało mu się zamikrować i zniszczyć wszystkie te jednostki. Jak widzimy, Haypro w ogóle nie posiada żadnych jednostek bojowych, jedynie te cztery spine crawlery, ale jeśli Lena zdecyduje się na ich ominięcie, no to może być w bardzo trudnej sytuacji tutaj Haypro, który buduje dosyć dużą ilość zerglingów właśnie po to, żeby zablokować tą rampę. Ma tutaj jeszcze swojego Queena właśnie, żeby przeszkodzić Stalkerom w wejściu na górę. Byłoby to naprawdę krytyczne. Lena Park tymczasem, harasując swojego przeciwnika, wywierając na nim presję, ekspuje. Jest to bardzo, bardzo dobry moment na zaekspowanie. Podoba mi się też, że robi tutaj takiego walla. Zastanawiam się, czy go zamknie. Jest tutaj Forge, więc na pewno będzie starał się gdzieś tutaj dostawić działko fotonowe i dokładnie stawia je w tym miejscu tylko po to, żeby być o wiele, o wiele bezpieczniejszym. Wow, całkowicie się tutaj walluje, jedyne wejście będzie przez tą linię minerałów, dosyć ciekawe. Bardzo fajnie można tutaj zabezpieczyć tą ekspansję, jak widzicie. Bardzo podoba mi się. Tutaj, jeśli zauważyliście, to działko nie jest odsunięte od tego. Roache w 1.1.1 mogły strzelać, nie mogły strzelać do działka, które było odsunięte. W 1.1.2 posiadają o jeden zasięgu więcej, więc już nie będą w stanie strzelać do tego działka, nawet jeśli będzie odsunięte. Jeśli będzie odsunięte za bardzo, roache będą w stanie strzelać w budynki i po prostu to działko będzie bezużyteczne. Mamy tutaj dwa gatewaye, dwa kolejne są robione. Czy jest jakaś większa ilość budynków? Na razie nie widać, żeby były produkowane, ale jest tutaj robione +1, więc Lena może decydować się na jakiś rodzaj timing pusha. Haypro jak na razie buduje dosyć dużą ilość zerglingów. Czy ma jakiś inny budynek produkcyjny? Nie. Jedynie wylęgarnia jest morfowana w Tech 2.
No i oczywiście Haypro swoim Overlordem tutaj poświęcił swojego Overlorda, żeby zobaczyć, co robi jego przeciwnik. Jest w stanie wywnioskować, że będzie tutaj miała miejsce, czy już miała miejsce ekspansja, ze względu na to, że widział część budynków, które były wyprodukowane tutaj na samym dole. Warpgate Tech jest ukończony i kolejne jednostki są tutaj warpowane. Zastanawiam się, kiedy Lena będzie decydował się na atak. Ma halucynację, więc halucynowany Phoenix na halunach, na grzybeczkach tutaj będzie poruszał się w stronę bazy Zerga tylko po to, żeby zeskautować, czym tutaj Zerg jest w stanie się pochwalić. Lair jest już gotowy, czy widzimy tutaj jakikolwiek może Spire lub coś takiego? Hydralisk Den, na razie nie widać, żeby jakikolwiek z tych budynków był produkowany. Tymczasem Haypro tutaj kitra się swoimi zerglingami, tak troszkę się przyczaił pod bazą swojego przeciwnika. Jak wszyscy wiemy, atak z tej strony przez to bardzo wąskie przejście może być bardzo trudny do obronienia, zwłaszcza jeśli Lena Park zdecyduje się na wyjście swoimi jednostkami, na zaatakowanie ich, zwłaszcza że mamy tutaj kończący się +1, więc Lena dokładnie teraz, tak jak mówiłem, będzie miał miejsce tutaj timing push +1. No i zobaczymy, co tutaj zrobi Liquid Haypro w odpowiedzi na to. On za chwilę zauważy, że jego przeciwnik wyszedł z bazy, ponieważ znajduje się tutaj ten Zergling. Widzi tutaj już, że te jednostki będą poruszały się w stronę jego wylęgarni. Dosyć ciekawe położenie tych dwóch wylęgarni. No nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Te wylęgarnie będą bardzo trudne do obronienia, ale mamy już tutaj Zerglingi, które wpadają w linię minerałów. Twilight Council jest postawiony w taki sposób, że może być bezkarnie atakowany. Wieżyczka fotonowa jeszcze się nie skończyła. I czy ten Twilight Council zostanie zniszczony? Chyba będzie miało to miejsce. Ogromna strata technologiczna dla Leny, który chyba, czy będzie w stanie zniszczyć jakiekolwiek zerglingi? Nie, bezpiecznie one się wycofają. Więc Lena Park jest tutaj stratny, stara się wybudować tutaj jakieś pylony, żeby chociaż przeciwdziałać tym zerglingom. Jest tutaj jedna wieżyczka, druga za chwilę zostanie wybudowana. Czy Lena zdaje sobie sprawę, że jego przeciwnik zaekspował dwa razy? Nie! Bardzo podoba mi się tutaj pomysł z ekspowaniem dwa razy, ale w momencie, w którym te ekspansje są tak trudne do obronienia, to nie wiem, czy tutaj Liquid Haypro nie popełnia dosyć dużego błędu. Spójrzcie, nie ma tutaj creepa, creep znajduje się tutaj przy goldzie, spokojnie także znajduje się tutaj przy tej bazie. Nie wiem, dlaczego Haypro nie zaekspował tutaj, ponieważ te skałki są już zniszczone. Dosyć duży błąd według mnie. Zobaczymy, czy Lena w ogóle widzi to. Nie, po prostu rzucił się tutaj na czuja i widzi, że ta ekspansja została dopiero zrobiona. O mój Boże, Haypro jest w bardzo trudnej sytuacji. Zobaczymy, jeśli może będzie się w stanie przed tym obronić. 17 zerglingów, 12 mutalisków. Te mutaliski, gdzie one się znajdują? Lecą w stronę maina Leny, czy może raczej Haypro chce chronić tą ekspansję? Nie wiem, nie mam pojęcia. Chyba będzie poruszał się w stronę tego drugiego maina. Mamy tutaj jedną jednostkę, która lata.
Jest to ta halucynacja Feniksa. Haypro w tym momencie będzie starał się harasować swojego przeciwnika w naturalu. Zobaczymy, co tutaj będzie miało miejsce. Jeszcze raz stara się niszczyć tutaj ten Twilight Council. No i chyba znowu uda mu się to zrobić. Czy jest produkowany jakikolwiek Templar Archive? Zastanawiam się, dlaczego ten Twilight Council tak bardzo jest zdeterminowany, żeby go zniszczyć. Ponieważ spójrzcie, jak wiele stalkerów posiada Lena. Oczywiście Blink byłby świetny przeciwko mutaliskom. Właśnie te blinkujące stalkery byłyby doskonałe. Czy Lena wie, że jego przeciwnik zaekspował drugi raz? Dokładnie tak. Jest tutaj budowana dosyć duża ilość wieżyczek. Chociaż widząc tą ogromną ilość stalkerów, po pierwsze nie sądzę, żeby one zostały wybudowane tak szybko, żeby obronić tą ekspansję, po drugie na pewno nie będzie ich wystarczająco. Spójrzcie, jaka ogromna ilość, 20 stalkerów, 8 zelotów, 5 sentry. Bardzo, bardzo, bardzo silna siła interwencyjna. Tutaj te komandofoki czerwonego Protossa za chwilę wpadną i spowodują, że wszystko to właśnie eksploduje w ferii czerwonych płynów ustrojowych tych wszystkich zergów oraz ich budynków, pozostawiając jedynie krwawiące otwory. Ma tutaj jednak miejsce haras w mainie czerwonego zerga. Lena Park stara się bronić i nawet dosyć skutecznie tutaj się broni. Jedynie 5 czy 6 mutalisków zostało tutaj, 5 dosyć słabo uszkodzonych mutalisków. Lena Park tymczasem niszczy kolejną ekspansję niebieskiego zerga i Haypro naprawdę według mnie powinien czuć się pod presją, wydawszy 600 minerałów na te dwie ekspansje, stracił je w zasadzie bardzo, bardzo szybko. Nie widać jak na razie żadnych upgrade'ów, które byłyby wymyślane. Mamy Spyra, nie mamy jednakże żadnego innego budynku. Liquid Haypro dopiero teraz ekspuje w taką bardziej bezpieczną lokalizację, ale ma miejsce tutaj jeszcze kolejny haras. Stara się w jakikolwiek sposób Liquid Haypro zmusić swojego przeciwnika po pierwsze do pozostania w bazie. Znowu stracił tą swoją ekspansję. O mój Boże, Haypro jest w bardzo złej sytuacji. Lena Park naprawdę w świetny sposób swojego przeciwnika tutaj denerwuje po pierwsze, no i oczywiście przeszkadza mu w wybudowaniu kolejnych ekspansji. To jest dokładnie to, co powinno się robić przeciwko Zergowi. Nie powinno się właśnie pozwolić mu na złapanie dosyć dużej części mapy. No i tak jak mówiłem, kolejna ekspansja, jak zniknął tutaj ten Feniks, ale Lena dokładnie wie, że tutaj kolejna ekspansja jest budowana. Świetna robota, jeśli chodzi o te Feniksy, te halucynowane Feniksy podają Lenie ogromne ilości informacji, a informacja to jest potęga, podstawa w tej grze. Liquid Haypro za chwilę znowu straci swoją ekspansję i to jest już czwarta wylęgarnia, którą straci w tej grze. Ogromna ilość stalkerów powoduje, że mutaliski będą zmuszone tutaj wycofać się i niestety jak niepyszny będzie musiał anulować tą wylęgarnię. Czy ją anuluje? O mój Boże, nie anulował ją, stracił. Kolejne dwie wylęgarnie są budowane. Liquid Haypro wydaje <coughs> ogromną ilość minerałów na tę ekspansję.
Tymczasem Lena ma 1500 minerałów, nie za bardzo wiem, co robi z tymi minerałami. 5 pylonów dopiero teraz jest budowanych. Większa ilość także Templar Archives. Mamy tu kolejny haras Liquid Haypro. Dosyć już duża ilość tych mutalisków się tutaj znajduje, ale mamy także tutaj stalkery, które spokojnie odgonią. I tak jak mówiłem, Blink, jakże świetna umiejętność przeciwko mutaliskom. Co będzie miało miejsce? Lena Park jak na razie stoi swoją główną siłą. Przy goldzie Haypro, który niszczy tutaj Cybernetics Core. Świetny pomysł, nie będzie w stanie budować żadnych nowych stalkerów. Lena Park, zobaczymy, co będzie miało miejsce. Lena Park w tym momencie atakuje kolejny raz wylęgarnię. Liquid Haypro, czy będzie to kolejna wylęgarnia, która zostanie stracona? Nie, anulował ją w ostatniej chwili. Mamy tutaj jeszcze jedną, która została wybudowana, lecz Liquid Haypro jest troszeczkę do tyłu, jeśli chodzi o limity, jest troszeczkę do tyłu także jeśli chodzi o upgrade'y. Mamy tutaj +1, +1, za chwilę będzie to +2 i kolejna wylęgarnia zostanie zniszczona. Gdzie są jednostki Haypro? W ogóle nie ma ich tu, gdzie powinny być. Stara się jeszcze tutaj harasować swojego przeciwnika, nie pozostawać dłużnym, ale kolejna wylęgarnia została zniszczona. Nawet straciłem rachubę, ile tych haczerek zostało zniszczonych już w tej grze. Haypro tymczasem stara się robić cokolwiek, żeby do tej gry wrócić. Mamy tutaj jednego Archona, który jest budowany 4, 5, 5 pylonów zostało zniszczonych i Lena Park jest na czerwonym, nie jest w stanie odbudowywać niczego więcej. <laughs> Tymczasem Haypro anuluje swoją ekspansję, ma tutaj drona, którego schował profilaktycznie, żeby go nie stracić. Ogromna ilość jednostek, ogromna ilość spinecrawlerów. Haypro jest bezpieczny mniej więcej do tego miejsca, poza tym traci w zasadzie wszystko, traci to w zasadzie cały czas. Musi w jakiś sposób złapać albo tą ekspansję, albo tego golda i obronić je, nie tutaj po prostu stawiać je, można tak powiedzieć, na pałę bezsensownie i tracić je bezsensownie właśnie, tylko musi w jakiś sposób je obronić. Lena Park jak na razie cały czas jedzie na dwóch bazach, w zasadzie już na jednej, jednak dostawia trzy Stargate'y. Zastanawiam się, czy te halucynowane Feniksy nie zamienią się za chwilę w prawdziwe i czy Lena Park nie zdecyduje się na kontrowanie tej dosyć dużej ilości mutalisków. Znowu wie, że jego przeciwnik ekspuje w kolejne z tych miejsc, tak jak mówiłem, bardzo trudne ekspansje do obronienia, no i Haypro przekonał się już o tym na własnej skórze, nie jeden, nie dwa, lecz już co najmniej z pięć razy.